Cześć Wam, kochani. Dzisiaj w tak pięknych okolicznościach przyrody, trochę zimnych, chciałem się z Wami podzielić takim małym gadżetem z mojego roweru, który pokazuje, że dzisiaj, kochani, przejechałem 91 km rowerkiem. Powiem Wam, trochę pedałowałem, trochę na baterii. Bateria jest jeszcze w całkiem dobrym stanie. Powiem Wam, że jestem w szoku. Zobaczcie. Widać? Widać. Bateria jeszcze całkiem, całkiem trzyma. Jestem w szoku. Muszę się zatrzymać, napić się jakiejś gorącej kawki, bo zamarzam. Mam dzisiaj wolne. Wczoraj miałem trening, ale no miał być godzina, trwał 2 godziny, ale ponoć za niego płacą, także nie jest źle. No i właśnie tak o sobie przyjechałem tutaj kanałem, starymi drogami, gdzie kiedyś sobie podróżowałem. Często. I tak sobie jeżdżę wzdłuż, poprzek, tam z powrotem. Teraz się tutaj zatrzymam, napiję się kawki. Potem pojadę tam niżej jeszcze, napiję się drugiej kawki, wracam do domu, bo jestem zamarznięty. Po prostu jest zimno. Zimno, po prostu jest zimno. Ale powiem wam, że rozmawiałem dzisiaj z takim gościem, który ogólnie naprawia laptopy, jakieś tam badziewia, pierdoły, ma kilka sklepów i tak dalej. No i rozmawiałem z nim a propos baterii z laptopów starych. On mówi, wiesz, zadzwoń do mnie wieczorem, pogadamy, mam z jakieś 400 laptopów, z których można wyciągnąć baterię, więc muszę się tylko z nim dogadać, żeby wiedział, że to ma być za darmo, że nie chcę za to płacić. Więc zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie kciuki, bo 400 baterii, średnio razy 6 sztuk w baterii, to bym miał zapas, a zapas. Może bym, no z 300 km pewnie bym zrobił na takich baterii. Tutaj jest 60 baterii w środku, 60 cel. Także, no i daje radę, daje radę. Więc sobie myślę 60. No, nieźle, nieźle, nieźle. Marzy mi się, marzy mi się, mi się marzy. No dobra, pozdrawiam was ciepło, trzymajcie się. Odezwę się jeszcze później. Pa, pa!